Cześć, z tej strony Wilgotny Mieczyk. Dzisiaj nagrywam sobie akwarium 54 litry po wyczyszczeniu przedniej szyby. Jest czyściutka, wytarta. Jeszcze będzie odcinek z w ogóle podmieniania wody. Nagram, bo jest już, trzeba będzie podmienić, ale dziś właśnie niedziela jest, więc sobie podczyściłem tą szybę. Wyczyściłem, bo nie była za czysta, jeszcze tylnią będę musiał. Potem też jest trochę. Ale za to przednia jest bardzo naprawdę czysta. I pozbierać te rośliny też trzeba będzie, bo tak latają po całym akwarium. Więc no, na razie tyle właśnie, taki odcinek krótki. Przepraszam, że nie było, nie pamiętam, kiedy ostatnio był odcinek, a już trochę nie nagrywałem odcinków. Około tygodnia. Może sobie rybką damy jeść. Może jest koło 20. A jadły około 10 godziny. Tak, ja sobie zrobię tutaj urywkę, jak już no, już sobie nasypałem troszkę karmy. Otworzyć klapkę. No i dać. Właśnie ostatni odcinek miał bardzo dużo wyświetleń za akwarium 54 litry, bo chyba przeszło 130. Więc troszkę jest. Tak się akwarium prezentuje. Bardzo ładne. Taki krótki odcineczek, no co mogę wam powiedzieć. To by było chyba na koniec. Cześć, siemaneczko. Pa.